3, 2, 1.
Ready, go!
Witajcie. Dzisiaj chciałem Was zaprosić na prezentację apteczki, o której wspominałem przy okazji filmiku na temat unboxingu paczki z Taiwanguna, a dokładniej o zawartości, którą noszę na strzelanki i dlaczego takie rzeczy, a nie inne znajdują się u mnie w apteczce. Przechodząc do rzeczy, przypominam, tutaj apteczka jest na rzep, zrywana z zasobnika przymocowanego na mole do kamizelki bądź do pasa, jak to woli sobie apteczkę zamontować. Zamykana na zamek, z zawartością kieszeń na bandaże, opatrunki, plastry i inne tego typu rzeczy oraz chwyty gumkowe na rzeczy większych gabarytów bądź jakieś butelki ze środkami dezynfekującymi. Do rzeczy, co jest w mojej apteczce. Podstawowa rzecz to na pewno nożyczki do ucinania opatrunków, do ucinania bandaża, czy do ewentualnego rozcięcia ubrania, jeżeli doszłoby do poważniejszej rany u kogoś. Woreczek strunowy, wodoodporny z bandażami. Mniejszy bandaż, nie wszystko trzymam w woreczkach wodoodpornych, muszę sobie to akurat pod tym kątem zabezpieczyć. Kolejny bandaż, bandaż elastyczny, wapno, w tym przypadku chyba nawet elektrolity, ale wapno też możecie mieć. Wapno przy okazji ewentualnych alergii po ukąszeniach jakichś owadów sobie zażywacie, łagodzi swędzenie, łagodzi objawy. Natomiast elektrolity na wypadek strzelanek przy wysokiej temperaturze w dużym słońcu. Co dalej? Rękawiczki nitrylowe, maseczka do sztucznego oddychania, plaster szeroki, cięty z metra do zrobienia ewentualnych większych opatrunków przy użyciu gazy, tabletki przeciwbólowe, przeciwalergiczne w moim przypadku, sole fizjologiczne do przemywania rany. Może być również preparat typu Octenisept, woda utleniona, aczkolwiek ja wolę mieć w teren sole fizjologiczne, gdyby trzeba było komuś przemyć rany, to wiem, że to nie narobi ewentualnych szkód. Teraz się podobno odchodzi nawet od spirytusu, preferuje się Octenisept, z tego co czytałem, ale to zostawiam Wam tutaj do doinformowania się. Wszelkiego rodzaju plastry, duże, małe, średnie, jałowe opatrunki, pakowane po kilka sztuk, to akurat wszystko również w woreczku.
Opatrunek jałowy, plik plastrów na jakieś obtarcia, mniejsze skaleczenia, zawsze się to przydaje. Fajnie jest mieć również plastry wodoodporne na wypadek deszczu, na wypadek dużej wilgotności. Kolejne opatrunki jałowe, gazy tak zwane. Tego nigdy dość, to się zawsze przyda do ewentualnego opatrzenia ran. Sama apteczka pusta prezentuje się w taki sposób. Z przodu gładka, z tyłu rzep, chwyt do szybszego zrywania z zasobnika. Po co tyle bandaży? Bandaży nigdy dość. Bandaże zawsze się przydają. Bandażami można owinąć głębokie skaleczenie. Bandażami również można zabezpieczyć ewentualne wbite ciało obce, żeby się nie poruszało, żeby nie wyrządziło jeszcze więcej szkody, zanim nie zdąży dotrzeć tutaj pomoc medyczna kwalifikowana, która już przeniesie poszkodowanego karetką do szpitala, czy ewentualnie udzieli pomocy na miejscu. Maseczka do sztucznego oddychania, bardzo przydatna. Dzięki temu nie mamy kontaktu face to face, usta w usta z poszkodowanym, a możemy spokojnie przeprowadzać sztuczne oddychanie. Rękawiczki nitrylowe, które widzieliście, no to jest dla mnie obowiązek na wyposażeniu, jeżeli przychodzimy do jakiejkolwiek pomocy na otwartej ranie, na dostępie do krwi czy innych płynów ustrojowych, nawet kolegi, koleżanki, który ucierpi na strzelance. Rękawiczki nitrylowe są podstawą. Czego nie mam w tej chwili w apteczce, a co na przykład zabezpieczam sobie na strzelania wielogodzinne, tam gry 12 plus. Szoty magnezowe na wypadek upału, na wypadek dużego słońca, żebyście nie mieli tutaj, nie dostali jakiegoś udaru bądź innych skutków ubocznych ostrego słońca. Jeżeli coś się dzieje, szot magnezowy, nieraz mi to pomogło, nieraz takim czymś pomogłem komuś innemu na strzelaniu. Szoty witaminowe. Szoty witaminowe są o tyle fajne, że nie działają może aż tak pobudzająco jak energetyk, ale dostarczają nam tych wszystkich podstawowych witamin, które poprawią pracę naszego organizmu przy większym wysiłku, czy przy, tak jak mówię, strzelaniach w dużym, ostrym słońcu na wysokich temperaturach. Czy apteczka jest potrzebna na strzelania airsoftowe? Moim zdaniem tak. I to nie tylko na strzelania terenowe, nie tylko na strzelania długogodzinne, wielogodzinne.
Jest to przydatne nawet na strzelaniach niedzielnych, tam kilku czy 4 czy 4-godzinnych, nawet jeżeli idziemy na teren komercyjny, gdzie teoretycznie właściciel ma zabezpieczoną apteczkę, przynajmniej powinien mieć zabezpieczoną apteczkę. Jeżeli coś się stanie, zawsze czy ja, czy osoba poszkodowana, jeżeli będzie miała taką apteczkę pod ręką, to w tym momencie zmniejsza się czas do transportowania tej apteczki do poszkodowanego i już można jakiejś tej doraźnej pomocy medycznej udzielać przed przyjazdem pogotowia czy kwalifikowanego personelu medycznego, a wiadomo, że w przypadku urazów, ran jest to wszystko, czas jest na wagę złota. Dlaczego nie ma tutaj stazy? Stazę mam w formie atrapy stazy, która sobie tylko wygląda na szpeju, ale jestem zwolennikiem teorii, że jeżeli nie umiesz używać stazy, nie miałeś z tego przeszkolenia i nie wiesz, jak to się robi, to lepiej nie używać, bo można poszkodowanemu bardziej zaszkodzić. W momencie, gdybym musiał założyć opaskę uciskową, założyć tutaj ogranicznik przepływu krwi w momencie bardzo dużego jakiegoś skaleczenia, urazu czy krwotoku, w tym momencie wolałbym to zrobić starą metodą z paska do spodni chociażby, niż zakładać stazę, ponieważ osobiście nie umiem stazy zakładać i wiem, że tutaj można powiedzieć, że to jest proste, zakładasz, ściągasz, skręcasz, ale jest również druga szkoła mówiąca o tym, że staza może być niepoprawnie założona i może pogorszyć ten stan poszkodowanego jeszcze bardziej niż przed jej założeniem. Dlatego wolę założyć opaskę uciskową z paska do spodni chociażby, a to zawsze ktoś ma przy sobie, i co pewien czas go poluźniać. Tutaj też jest kwestia do doczytania. Ja tutaj ratownikiem medycznym nie jestem, ja profesjonalnego przeszkolenia nie mam, dlatego też mówię to bardzo ogólnikowo. Jest to kwestia również paska poluzowania co jakiś czas, aby ta kończyna nie miała odciętego całkowicie dopływu krwi, bo chodzi nam przede wszystkim o to, żeby tego upływu krwi nie było z rany, a nie żeby odciąć całkowicie dopływ krwi do kończyny. Jeżeli chodzi o inne aspekty, które w apteczce można nosić, można oczywiście mieć poza, tak ja mam sole fizjologiczne, ale można mieć wodę utlenioną, spirytus salicylowy, od którego teraz się odchodzi powoli, czy oktenisept, który jest bardzo fajnym zamiennikiem preferowanym przez lekarzy zamiast spirytusu. Można mieć również środki insektom. Myślę, że to w apteczce jak najbardziej można sobie spakietować, żeby nie musieć tego szukać gdzie indziej. Jeżeli idziemy na strzelanki do lasu, jeżeli mamy dużą wilgotność, komary nam doskwierają, takie coś w apteczce z tymi wszystkimi specyfikami medycznymi możemy również mieć. Szoty magnezowe, szoty witaminowe to jest naprawdę bardzo dobry patent, jeżeli chodzi o długoterminowe strzelanki. One naprawdę mogą Wam pomóc czy w zmęczeniu, czy po prostu w tej skrajnej sytuacji spowodowanej wysoką temperaturą, ostrym słońcem. Dbajcie o siebie, skompletujcie sobie jakąkolwiek apteczkę, jakikolwiek indywidualny pakiet medyczny. Lepiej to mieć i być zdanym na to, że ktoś opatrzy nas naszymi rzeczami, bądź ktoś to z opatrujących będzie miał przy sobie, niż w ferworze zamieszania czekać, aż ktoś znajdzie się ktoś, kto to będzie miał. Ja wiem, że to jest dodatkowy szpej do dźwigania, ja wiem, że to jest dodatkowy zasobnik. Nie musi to być tego typu ifak, nie musi to być tego typu apteczka, może to być po prostu jakakolwiek ładownica, w której sobie spakietujecie najpotrzebniejsze rzeczy medyczne. Jeżeli ktoś będzie chciał sobie nabyć jednak taką fajną apteczkę, to jest apteczka 8 Fields Premium, czyli wykonana z kordury, dostępna na stronie taiwangun.com, a wszystkie linki do mojego szpeju, który w tej chwili używam i również do tej apteczki znajdziecie pod tym filmem, w opisie filmu będziecie mieli wszystkie linki do szpeju, który noszę na co dzień na strzelankach, którego używam. Z mojej strony chyba w tej chwili to będzie wszystko. Jeżeli macie jakieś sugestie co do apteczek, piszcie w komentarzach. To pod żadnym pozorem nie jest ani minimum, ani maksimum, które należy mieć w apteczce. Dlatego jeżeli macie jakieś uwagi, jeżeli rozbudowalibyście to o coś lub coś uważacie za zbędne, zostawcie mi info w komentarzu. Ja na pewno się z tym zapoznam i chętnie się do tego ustosunkuję, czy nawet użyję waszych rad przy zapełnianiu, kompletowaniu rzeczy do apteczki. A jeżeli film Wam się podobał, to zostawcie lajka, zasubskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco i widzimy się przy następnym filmie. Cześć!